Witajcie, drodzy internauci. Poniedziałek, dziewiętnasta. Polska nas potrzebuje. Dariusz Grabowski, to ja. Zapraszam do rozmowy. To nie przypadek, że dzisiaj stoję na tle tego oto napisu. Nie damy zamordować Ursusa. A jednak, a jednak dajemy zamordować Ursusa. Oto Narodowe Centrum Badań i Rozwoju podjęło decyzję o wymówieniu kontraktu na elektroautobusy w ilości tysiąca sztuk dla firmy Ursus. Pretekst? Problemy firmy, niewielkie zadłużenie. Tylko kto spowodował te problemy? Otóż te problemy spowodowała polityka tego właśnie rządu, tych właśnie niby polskich banków. Ja porównam, czy to francuską firmę Renault, państwową, być może ktoś nawet o tym nie wie, czy to niemieckie firmy samochodowe, kiedy miały problemy z powodu spadku popytu. Co wtedy robiły rządy tych krajów? Robiły wszystko, co mogły, by te firmy przetrwały. Anulowały zadłużenie, kredytowały, zwalniały z opodatkowania i tak dalej, i tak dalej. Moi Państwo, trochę historii, bo Ursus na to zasługuje. Pierwszy wątek przedwojenny. Powstaje Ursus jako fabryka. Polskie wojsko zamawia traktory. Do przetargu staje Renault, kilka zagranicznych firm i właśnie młody Ursus. I co wtedy robi polski wywiad? Otóż przetarg polega na tym, że są próby terenowe traktorów. Polski wywiad nocą próbuje pouszkadzać delikatnie tych konkurentów zagranicznych i Ursus wygrywa ten przetarg. I Ursus dostaje to zamówienie. Tak działało wtedy polskie wojsko. Dzisiaj, kiedy Ursus stanął do przetargu właśnie o traktory dla wojska, okazało się, że Ursus wygrał, to anulowano cały przetarg. Zmieniono warunki tak, by żaden z modeli traktorów Ursusa nie mógł wygrać przetargu.
Czy tak powinniśmy działać i tak powinna wyglądać dola Ursusa? Dla mnie Ursus i może nawet dla mojego pokolenia to jest coś znacznie więcej. Był rok siedemdziesiąty szósty i coś, co w naszej historii nazywamy wydarzenia w Radomiu i Ursusie. Robotnicy Ursusa, moi przyjaciele serdeczni, przyspawali lokomotywy do torów. Byli za to zwalniani, szykanowani, bici. Wtedy rodziła się opozycja. A my po latach, kiedy próbowaliśmy protestować przeciwko zapaści Radomia i Ursusa, pamiętam, jak chodziliśmy w demonstracjach i skandowaliśmy. Przepraszam tych, którzy nie lubią tak zwanej mowy wiązanej. Ale my skandowaliśmy wtedy, żeby nie Ursus, żeby nie Radom, to byś pierdalał chleb z marmoladą. I to jest historia Polski. A dzisiaj co? Czy ktoś chociaż zwrócił uwagę na ten element, tą wielką zasługę tej fabryki? Otóż nie. I dlatego właśnie z bólem patrzę na to, co mówi rzecznik Narodowego Centrum Badań i Rozwoju. Otóż ten rzecznik beztrosko mówi, anulowaliśmy przetarg, będzie następny, nic się nie stało. Wprawdzie rząd mówi o elektromobilności, więc powinien właściwie iść do przodu. Przez cztery lata nic nie zrobił, a teraz pan rzecznik, pozwólcie, że przeczytam. Budujemy dom i czekamy na dostawy cegieł. To jest nasza sytuacja, jeśli chodzi o elektromobilność. Czy Państwu się podoba takie podejście do problemu? Czy tak ono powinno wyglądać? I znowu przykład. Przepraszam za emocje, ale trudno nie mieć emocji, kiedy się mówi o czymś, co jest tak ważne. Kto przyjeżdża do Warszawy, może siąść do elektrycznego samochodu wynajętego na godziny firmy B M W. Zobaczcie Państwo, jaka zbieżność. Elektryczny samochód jest z firmy B M W, właścicielem energetyki obsługującej Warszawę jest firma Innogy, firma niemiecka. Oto jak się tworzy strukturę, by jeden drugiego wspierał i zarabiał. A u nas państwo robi dokładnie odwrotnie. Mało tego, do tego dorabia ideologię, żeby wszystkim mówić, a co nas obchodzi Ursus, był słaby, to musiał paść, przyjdzie następny, będzie lepszy. A ja z góry mówię, że ten, który przyjdzie, o dziwo, obym się pomylił, Będzie bardzo bliski dawnej firmy Solaris, która jest teraz firmą hiszpańską, która została wsparta trzystoma milionami złotych przez Polski Fundusz Rozwoju, która to firma hiszpańska ma korupcyjne procesy na Łotwie i w Rumunii. Czy tak ma wyglądać budowa i repolonizacja polskiej gospodarki? Jak się tutaj nie unieść? I na zakończenie, moi drodzy. trzydziestego czerwca, powinno być dwudziestego piątego, ale dwudziestego piątego czerwca są właśnie w Radomiu rocznicowe, rocznicowe obchody i dlatego w Ursusie Solidarność przeniosła je na trzydziestego. trzydziestego czerwca będę na tych obchodach. Podobno mają być oficjele. Mają być wszyscy, którzy w tym kraju podejmują decyzje gospodarcze. Jak waszym zdaniem powinniśmy się zachować? Czy powinniśmy im bić brawo? Czy raczej powinniśmy ich spytać, a co zrobiliście, żeby uratować Ursusa? Ja uważam, że jeszcze jest czas. Jeszcze jest czas i dlatego was, internautów, wzywam. Spróbujmy. Próbujmy uratować Ursusa. Pokażmy, że to potrafimy. Pokażmy, że polscy przedsiębiorcy i rolnicy potrafią być razem w tej ważnej sprawie. Nie ma ważniejszych spraw niż konkret. Jeden konkret może odmienić nasze myślenie. Bądźmy to razem i spróbujmy. Witam pana Piotra, witam pana Mateusza. Dzięki, że jesteście na naszej audycji. Jest pytanie. A zatem trzydziestego, kto ma siłę, zapraszam na uroczystości do Ursusa. Pan Robert. Jak rozwiązać problem kreacji pieniądza i rzadkiego powietrza? To jest w cudzysłowie, bo to jest pewien slang. Problem kreacji pieniądza to jest jak gdyby zupełnie nowy wątek w ekonomii. Kiedyś obowiązywało myślenie klasyczne, które mówiło tak. Ktoś ma gotówkę, nie wie, co z nią zrobić, idzie do banku, wpłaca, bank mu oferuje pewne oprocentowanie tego pieniądza. To jest oczywiście oprocentowanie dość godziwe, to znaczy takie, które pozwala, że odsetki będą coś warte. I teraz, ponieważ bank ma te pieniądze, to część, to jest kwestia, jaka jest tak zwana stopa rezerwy obowiązkowej, bank ją zatrzymuje, a resztę pożycza. I tak mówiła klasyka. Dzisiaj ta klasyka nie działa, dzisiaj jest inaczej. Banki patrzą w oczy klientowi, podoba im się, z jakichś względów uznają, że warto go kredytować, że pomysł jest dobry.
I dopiero od tyłu zaczynają się zastanawiać, a jak wykombinować jeszcze pieniądze na tą rezerwę obowiązkową. Zmienił się mechanizm kreacji pieniądza. Na dodatek powstały banki, nazwijmy je umownie, centralne. To są różne formy w różnych krajach, które kreują pieniądz, jak to niektórzy mówią, z niczego. Czyli udzielają pożyczek innym bankom pod dokument zwany obligacją, podpisany, że taki oto dług w banku centralnym się zaciągnął i w ten sposób na rynku pojawia się dodatkowy pieniądz. Teraz tu działa tylko jeden mechanizm. Mechanizm tych, którzy odpowiadają za ilość pieniędzy w obiegu, mechanizm bankierów i finansistów oraz mechanizm tych polityków, którzy kreują politykę gospodarczą i uzgadniają z bankierami skalę tej kreacji, przyspieszenie, zwolnienie, którymi kanałami to przepuścić i tak dalej. Więc tych metod jest wiele. Pech na czym polega w polskim przypadku? Otóż my nie kreujemy pieniądza w Polsce. Pan prezes Glapiński tylko wtedy emituje nowe złotówki, kiedy ktoś wpłaci mu dewizę. Czy to będzie budżet państwa, który na przykład dostał dopłaty z Unii Europejskiej i zamienia euro na złotówki, wtedy zanosi je do banku. Czy to będzie nawet prywatna osoba, która z jakichś względów do banku wpłaca swoje dewizy, a bank z kolei odsprzedaje te dewizy i wtedy N B P kreuje złotówki. Mówię o tym z całą odpowiedzialnością, bo uważam, że ten mechanizm kreacji pieniądza w Polsce jest ułomny, chory, niedobry. On nie tylko powoduje, że się wszyscy zadłużamy, on powoduje, że jest niedobór pieniądza w obiegu, a przede wszystkim cały czas i systematycznie banki nie są zainteresowane czym? Tym, co jest najważniejsze, kredytowaniem inwestycji. Polskie przedsiębiorstwa, jak powietrza, potrzebują finansowania i kredytowania inwestycji. Na to brakuje cały czas środków. Są środki na kredyt konsumpcyjny, mieszkaniowy, na kredyt na jakieś, przepraszam, dobra trwałego użytku, ale na inwestycje nie ma. To jest błąd. I to jest, myślę, najkrócej odpowiedź na, na pytanie pana Roberta, jeśli dobrze pamiętam. Pani Barbara, Pani Ago, och, jak się cieszę, że, że mamy i kobiety, które do nas y, dołączyły. Pozdrawiamy serdecznie. Pan Tomasz.
Czy programy socjalne, jak pięćset plus, nadszarpują budżet państwa? I później drugie pytanie. Najpierw to. Sprawa jest i skomplikowana, i prosta. Po pierwsze, nie posądzajcie mnie Państwo, że jestem przeciwnikiem pięćset plus. Tak nie jest. Ale ja dostrzegam problemy i wady tego, nie oszukujmy się, rozdawnictwa. Tego jednocześnie uzależniania obywateli od da-, dawanych czy jako jałmużna płaconych pieniędzy. Czyż niegodny byłby ten mąż, który wraca do domu, bo zarobił więcej, bo jest kwota wolna od podatku i zarabia w związku z tym o te pięćset czy nawet tysiąc złotych więcej, mówi zarobiłem, a nie dostałem, bo podobno mi się należało, bo mam dzieci. Ale trudno. Natomiast problem pięćset plus polega na tym, że największymi beneficjentami, tymi, którzy korzystają na pięćset plus, są dwa działy gospodarki. Jeden to jest sektor bankowy, bo przez niego przepływają te pieniądze, bo ktoś, kto dostał pięćset plus, przychodzi i zaciąga kredyt, bo go na to stać, i banki wyznaczają mu odsetki, które są często bardzo wysokie, bo od kredytów konsumpcyjnych odsetki u nas są wysokie. Ja powiem, może trochę dla rozluźnienia, jest taki piękny, stary żydowski dowcip. Mianowicie ktoś komuś pożycza pieniądze na dziewięć procent. I ten drugi mówi, jak możesz mi pożyczać na dziewięć procent? Przecież Pan Bóg mówił, że to jest lichwiarstwo. Co Pan Bóg na to powie? Odpowiedź. Otóż Pan Bóg na to się zgodzi, bo Pan Bóg patrzy z góry i dla niego te dziewięć wygląda jak sześć. I to jest właśnie te lichwiarskie podejście naszych banków. Skubać, obdzierać. Ale to był żart. Czyli pięćset plus to są ogromne środki, które poprzez banki powodują, że banki zarabiają więcej. I druga grupa, i tu nie ma żartu, to jest wielkie sieci handlowe, bo tam się kupuje najwięcej, bo one były na to przygotowane, bo one prowadzą kampanię obniżania cen, promocji, ulg i tak dalej. Wszyscy tam biegną, a małe polskie sklepy padają. A jednocześnie te same banki właśnie dlatego, że mają dużo kredytu konsumpcyjnego, mówią, a nas kredyt inwestycyjny nie obchodzi. I teraz to pytanie, jak to się ma do budżetu państwa?
Otóż ja na jedno zwrócę uwagę, moi drodzy. Ogromna część tych zarobionych pieniędzy przez banki i instytucje handlowe, te wielkie, zagraniczne, jest transferowana na zewnątrz jako zysk. Co to znaczy dla budżetu państwa? Nie musimy sobie tłumaczyć. To oznacza uszczerbek, ubytek pieniądza, a przede wszystkim brak, znowu powtórzę, pieniędzy na inwestycje. Teraz, czy pięćset plus daje coś budżetowi? No oczywiście daje budżetowi chociażby podatek V A T. Przecież nasze zakupy są opodatkowane dwudziestoma trzema generalnie procentami, czy to jest dobro trwałego użytku, czy nawet żywność. Te dwadzieścia trzy procent z kwoty pięćset plus wraca do budżetu. Teraz jest jeszcze inny mechanizm, kiedy to wraca do budżetu i dlatego nie dziwcie się, że inflacja przyspiesza, moi drodzy. Inflacja jest sposobem na, by tak powiedzieć, łagodzenie problemów budżetu. Ponieważ budżet otrzymuje pieniądze na bieżąco według cen aktualnych. Jak coś drożeje, to budżet dostaje więcej w podatkach. Natomiast budżet płaci swoje rachunki i zobowiązania, czy to emerytury, czy pensje, według, nazwijmy to, stawek stałych, dopiero za rok, czy po jakimś czasie, jak ktoś zaprotestuje, czy się zdenerwuje, to dla niego się jakąś tam podwyżeczkę cyknie. A zatem pięćset plus uruchamia pewne mechanizmy finansowe, które skutkują korzystnie także dla budżetu. Trzeba pierw mieć te pięćset plus, ale jak się je ma, to raz rzucone w obieg, one działają także korzystnie dla budżetu, ale działają bardzo niekorzystnie w tym fragmencie transferu za granicę. I to jest moja odpowiedź. Tu jest jeszcze drugi wątek. Pani Ewo, witam i pozdrawiam serdecznie. Jak wygląda dług publiczny w kolejnych latach? To było pytanie pana Tomasza. Otóż tak, dług publiczny Polski na tę chwilę to jest ponad bilion złotych. Bilion złotych państwo jest zadłużone. Przedsiębiorstwa sądzę, że są zadłużone, no może nie na bilion, ale ponad pięćset miliardów. Gospodarstwa domowe tylko z tytułu hipoteki są zadłużone na ponad dwieście miliardów. A zatem można powiedzieć, że po prostu my nic nie robimy, tylko się zadłużamy. Jak to możliwe? Tak ciężko pracować.
Od świtu do nocy, w upał, jak teraz, bo przecież widzę. I co? I my się tylko zadłużamy. To jest dowodem ułomnych, chorych mechanizmów, jakich żyjemy. I teraz ten dług publiczny, były okresy, kiedy rósł szybko. Teraz rośnie znacznie wolniej i można powiedzieć, że właściwie przestali się bać politycy czegoś takiego, że koszty obsługi długu zdestabilizują, zagrożą równowadze budżetowej państwa. Tak to nazywają. O co chodzi? Od tego biliona złotych trzeba płacić odsetki. Jeśli stopa procentowa w banku jest wysoka, to te odsetki to jest duża kwota. Był moment, kiedy to przekraczało czterdzieści miliardów złotych. To nie są żarty. Otóż teraz to jest nieco mniej, ale przede wszystkim mniej w stosunku do potencjału gospodarczego, jaki mamy, jaki wytwarzamy. Ale moi Państwo, to nie jest ważne, że my jesteśmy zadłużeni. To jest ważne, ale to nie jest najważniejsze. To, co jest najważniejsze, to to, że bez mała połowa zadłużenia to jest w bankach zagranicznych. To nie są pieniądze, które chodzą. Japończycy są znacznie bardziej zadłużeni od nas. Ale Japończyk pożycza rządowi, rząd mu daje zarobić na obligacjach, Japończyk dostaje odsetki, rozejrzy się, mówi, nie mam na co wydać, znowu daje rządowi, bierze następne obligacje i to jest obieg zamknięty, gdzie społeczeństwo korzysta dzięki odsetkom, rząd korzysta dzięki kwotom oszczędności obywateli. U nas ten obieg nie jest zamknięty, to jest ciągle transferowanie zysków za granicę. Panie Marku, pozdrawiam, witam serdecznie. I to jest ten najważniejszy element długu publicznego Polski. Tu powinniśmy walczyć, żeby zmniejszyć to zadłużenie zagraniczne. Mam pytanie, Pani Ewa. Czy pięćset plus nie powinni dostawać tylko pracujący? No jeśli pięćset plus jest na dziecko, to nieważne, czy się pracuje, czy się nie pracuje, ono z definicji się należy. Natomiast pani dotyka tego, co ja uważam, że jest istotą rzeczy. Byśmy byli ludźmi, którzy nie żyją z jałmużny, a żyją godnie, bo człowiek, który żyje z jałmużny, jest człowiekiem uzależnionym, żyjącym w strachu, człowiekiem, który, można powiedzieć, traci swoją, proszę się nie obrazić, godność.
Yy, są kraje. Nawet yy, podajmy przykład bliski. Węgrzy. Węgrzy wprowadzili system podatkowy, gdzie kwota wolna od podatku jest znacznie większa, są dodatki na dzieci, ale to, co jest istotą sprawy i to, o czym zawsze będę Państwu przypominał. Błąd w Polsce polega na tym, że dochody niskie są najwyżej opodatkowane. Ludzie, co zarabiają mało, płacą i tak podatki od płac. Ludzie, co zarabiają mało, wydają wszystko i płacą podatek V A T. I to jest, można powiedzieć, coś, co tracą. Natomiast ci, którzy zarabiają więcej, na przykład oszczędzając, kumulują pieniądze, w związku z czym są opodatkowani mniej. To jest ból głowy. Dlaczego to jest jeszcze tak ważne? Bo jeśli niska płaca jest opodatkowana wysoko, to to podraża koszty robocizny dla przedsiębiorcy. Czyli robocizna staje się droga, mimo że pracownik zarabia mało. Jeśli robotnik jest drogi, to firma przedsiębiorcy zaczyna być mniej konkurencyjna w stosunku do zagranicznego konkurenta. I to jest te wielkie zmartwienie Polaków. A jednocześnie, ponieważ ludzie zarabiają mało, od razu na starcie, to co robią? Emigrują. Ponad sto dwadzieścia tysięcy Polaków wyjeżdża co roku za granicę. I kto tu przyjeżdża pracować? Ukraińcy. I o dziwo, ponad milion Ukraińców w ogóle nie jest zarejestrowanych, nie wiadomo jak to się dzieje, że pracują. Rząd tego oczywiście nie widzi, prawda? Większość przedsiębiorców złapana za gardło mówi: modlę się, żeby Ukraińcy przyszli do roboty, bo jest problem. I wszyscy brniemy w fałsz. A fałsz to jest wstęp do strachu. Jeszcze jedno pytanie. Pan Zbigniew, Poczta P N P. Mówi pan o problemach Ursusa. Czy jeszcze mamy duże polskie firmy? Dlaczego rząd wstydzi się je promować? Nawet Trump to robi. A no właśnie. Proszę pana, ja panu dodam coś, co dla mnie jest niewytłumaczalne. Mówię to z całą szczerością, bo wiem. Teraz w czerwcu gubernator stanu Illinois telefonował do ministra polskiego rządu z prośbą o to, żeby zrobił wszystko, by Ursus przetrwał, bo w Stanach Zjednoczonych firmy chcą z, właśnie z Ursusem tworzyć elektroautobus, a Amerykanie chcą tu zainwestować w fabrykę elektroautobusów. I co się stało? Pani minister rozłożyła ręce, powiedziała, że nic nie może, że nie ma czasu. Moi Państwo, tak wygląda konkret. A przecież mówimy o repolonizacji gospodarki. Przecież mówimy, że chcemy, żeby to było polskie.
I co? Pada Ursus? Jedyna marka, nawiążę do pytania, jedyna marka polska rozpoznawalna na świecie. Jeśli Państwu powiem, wracając może właśnie na koniec tego spotkania, jeszcze raz do Ursusa. Czy Państwo wiecie, że kiedy rząd polski potrzebował głosów państw afrykańskich, bo zabiegaliśmy o to, żeby stać się niestałym członkiem Rady Bezpieczeństwa O N Z, to razem z prezesem Ursusa do Afryki latał i prezydent, latała i pani premier Szydło i wszyscy wtedy podawali rękę, ściskali dłoń i chwalili Ursusa, żeby tylko Czarna Afryka, bo to w niej głównie to miało miejsce, głosowała za polskim przedstawicielem w Radzie Bezpieczeństwa. Wtedy wszyscy byli przy Ursusie. Mogę Państwu pokazać zdjęcia, gdzie pani Merkel jest razem z Ursusem na wystawie w Hanowerze i tak dalej. I co dzisiaj? Wszyscy oni odpłynęli. Jedni do Parlamentu Europejskiego, drudzy nie mają czasu. To jest rząd myślący. Ale to, co mnie boli, to że polscy przedsiębiorcy przymykają na to oko i ja wiem, czasem właśnie ze strachu boją się zabrać głos, tupnąć nogą, zgromadzić się, zebrać, powiedzieć nie, my musimy wystawić reprezentację polityczną, żeby to się nie powtórzyło. Żeby przedsiębiorcy się bronili. Żeby powstała wreszcie doktryna gospodarcza, w której polski biznes jest na pierwszym miejscu. I o to mi chodzi. Pan Krzysztof, jeszcze jedno pytanie. Pewnie będziemy musieli zaskończyć. Czy już dziś ciężko pracujący człowiek powinien się bać kolejnych przedwyborczych obietnic? To nie chodzi o to, żeby się bać. Tu trzeba sobie zadać pytanie, co zrobić, żeby te obietnice wyborcze nie obróciły się przeciwko polskiej przedsiębiorczości. Ja nie jestem przeciwko temu, żeby emeryci zarabiali więcej. Kto chce, zajrzy w mój program dla Warszawy. Tam na pierwszym miejscu stawiam los polskich emerytów, bo oni za komuny byli najbardziej poniewierani, zarabiali mało, z tego powodu mają niskie emerytury i co? I dzisiaj dalej się ich traktuje jako kulę u nogi. Przepraszam, jeśli kogoś to yy, razi, ale z troską mówię o starszych ludziach. Trzeba tym ludziom pomagać i podnosić, ale trzeba uruchomić mechanizmy ekonomiczne, które pozwolą polskiemu przedsiębiorcy zarabiać. Żeby on z czego miał zapłacić podatki i płacił je, że tak powiem, miny nie tracąc. Płacę, miny nie tracę.
A tymczasem jest odwrotnie. Rząd rozdaje, rozdaje, ta masarnia z kiełbasą wyborczą pracuje dwadzieścia cztery godziny na dobę, a ja ani jednego zdania nie słyszę, żeby polski przedsiębiorca, tak jak ja, gdzieś usłyszał, że coś się stanie, co mu ułatwi życie. Przeciwnie, on już wie, podrożeje prąd, podrożeje woda, podrożeją inne media i co? Za tym pójdą koszty w górę, za tym pójdą ceny w górę, za tym spadnie opłacalność, spadnie zyskowność, nawet budżet może mieć z tego powodu kłopoty. Tak, nie bójmy się. To pytanie o jeszcze jedną rzecz zatrącę. No i Państwo, przepraszam, poważna, może na koniec myślę, chociaż smutna. Wiecie Państwo, komuna była systemem, który trwał dlatego, że potrafił zastraszyć i sprawować rządy poprzez strach. Był to strach prawie że fizyczny, wywołany przemocą, dominacją, no swoistym bezprawiem. To, nad czym ubolewam, to, że większość przedsiębiorców polskich dzisiaj zaczyna żyć w strachu. Przed czym? Przed opresyjnym urzędem skarbowym, przed innymi instytucjami, przed wreszcie tym, że o polskim przedsiębiorcy się nie myśli i nie mówi. To jest bardzo niedobre. Kochani, kończymy na dzisiaj. Strasznie mi się fajnie z wami rozmawiało, chociaż sprawy są poważne i czasami emocje aż udzielają się bardzo. Zapraszam za tydzień, godzina dziewiętnasta, poniedziałek, spotykamy się. Do zobaczenia i dobrego odpoczynku przez długi weekend.